W dniach od 5 do 6 października w Zakrzowie na Opolszczyźnie odbyła się konferencja naukowa pod nazwą Innowacyjność województwa opolskiego w nowym okresie programowania Zielone innowacje w przemyśle i rolnictwie. Naukowcy, eksperci oraz samorządowcy rozmawiali przede wszystkim o pomysłach na zwiększenie konkurencyjności firm. Mają w tym pomóc m.in. projekty wsparcia biznesu szacowane na 450 milionów złotych, które przygotowuje samorząd województwa. Konferencję w Ośrodku Szkolenia Olimpijskiego otworzyli prezes Grupy Azoty ZAK S.A. Filip Grzegorczyk, wiceprezes zarządu Bogdan Tomaszek, a także członek zarządu województwa opolskiego Szymon Ogłaza. Zdaniem tego pierwszego innowacje wdrażane w Grupie Azoty mają realne odzwierciedlenie w zyskach firmy.
Cała Grupa Azoty ma przyjętą strategię w perspektywie do roku 2030. No, oczywiście dzisiaj Grupa Azoty jako taka realizuje przede wszystkim inwestycje w zakresie polimerów Police. Natomiast w poszczególnych spółkach również są zaplanowane inwestycje, no choćby w zakresie transformacji energetycznej. Również badamy pewne kwestie dotyczące rozwoju wodoru. Tutaj tu w szczególności Kędzierzyn jest dla nas taką istotną spółką i tutaj lokalizujemy Centrum Analiz, czy Laboratorium Czystości Wodoru jako paliwa. Także myślę, że inwestycji jest sporo, strategia jest realizowana i sądzę, że wszystkie te inwestycje, które układają się w hasło Zielone Azoty, mają ten charakter w wysokiej mierze innowacyjny.
Z kolei inicjator wydarzenia Bogdan Tomaszek przekonywał o ważnej funkcji krajowego i regionalnego systemu innowacji.
Na dzień dzisiejszy realizujemy 27 tematów badawczych. To najczęściej tematy, które kończą się wynalazkami. Jeśli chodzi o sposób finansowania, no to w granicach kilkudziesięciu procent. Na 11 projektów o dofinansowanie, które zgłaszaliśmy, 10 uzyskaliśmy pozytywnych odpowiedzi, czyli 10 z dofinansowaniem zewnętrznym.
Jak podkreślają eksperci, na terenie województwa najwięcej innowacji wprowadzają firmy z branży chemicznej i rolniczej. W ostatnich 3 latach Grupa Azoty ZAK S.A. zgłosiła 21 wynalazków, z czego już kilkanaście zostało opatentowanych. Efektem końcowym jest bagatela 600 milionów złotych przychodów ze sprzedaży. Zaproszeni goście, w tym także przedstawiciel opolskich uczelni, mogli w czasie konferencji zapoznać się także z prezentacją innowacji Grupy Azoty ZAK S.A. i innych firm z regionu, a także o planach rozwoju całej Grupy Azoty, również w kierunku ochrony środowiska i rozwoju zielonej energii. Kędzierzyński zakład mocno chce rozbudować m.in. instalacje fotowoltaiczne.
Na pewno musimy iść w kierunku rozwoju odnawialnych źródeł energii i z pewnością budowa farm fotowoltaicznych jest właściwym krokiem w tym kierunku. No w Kędzierzynie planujemy budowę kilkudziesięciu megawatów farm fotowoltaicznych, na razie na użytek własny. Możemy zbudować tyle odnawialnych źródeł energii, ile jest możliwe do regulacji poprzez źródła konwencjonalne. No ale to znacznie obniży ślad węglowy i będzie istotnym krokiem w kierunku realizacji strategii Zielone Azoty.
Jednym z tematów konferencji była regionalna strategia innowacji województwa opolskiego do 2030 roku, ale podczas spotkania nie zabrakło również rozmów o Centrum Badawczo-Rozwojowym jako elemencie systemu wdrażania nowych rozwiązań w dużych przedsiębiorstwach. Organizatorem wydarzenia było Opolskie Centrum Rozwoju Gospodarki we współpracy z zakładami azotowymi ZAK SA w Kędzierzynie-Koźlu.